Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Jestem z moją wifey tutaj, Julią. E,
Guten Morgen, guten Morgen.
guten Morgen, guten Morgen. E, co nagrywamy? Co nagrywamy, bo ja zapomniałem.
Jak dobrze się znamy.
E, jak dobrze się znamy, nagrywamy widzowie. E, Julia wymyśliła ten film. E, oczywiście, jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie miły komentarz tutaj, żeby zmotywować, żeby Julia się cieszyła, żebym ja się oczywiście cieszył. I zostawcie dużo łapek w górę, suba i możecie dać więcej pomysłów na ciekawe filmy. Na pewno nagramy albo nagram, zobaczymy. E, I co? E, możemy w sumie zaczynać, tak? Julia wymyśliła pytania. E, czy możesz...
Kategoria po prostu.
Kategorie, kategorie.
I potem będą pytania, ale najpierw kupiliśmy rzeczy z kategorii.
Tak, najpierw kupiliśmy sobie rzeczy z kategorii, które Julia zaraz przeczyta. E, tym razem nie są od e, czatu G P T, tylko chyba sama wymyśliła, <laughs> więc fajnie. To mi się podoba.
Yes, yes.
My już jesteśmy razem półtora roku w sumie. No i zamieszkaliśmy razem też bardzo szybko.
No prawie. Ja bym chciała jeszcze coś powiedzieć, bo Konrad mi powiedział, bo mieliśmy cztery rzeczy kupić e, z tych kategorii, co wybraliśmy.
No.
I Konrad mi powiedział, że no, tak w stóweczce się zmieścimy i potem jeszcze jedzenie osobno, nie?
Nie.
Ale że w stóweczce się zmieścimy, tra ta ta ta, sralalala.
No tak.
I wydał trzy stówy, a ja się zmieściłam w stówie i ja nie chcę teraz...
Nie no, powiem tak widzowie, bo mi bardziej chodziło, że do stówki jakby jeden prezent. O to mi chodziło, tylko że pewnie źle to powiedziałem, wiadomo, bo ja się plączę jak pierdolę głupoty. Yy, ale no co, ja zrobiłem jakieś chyba za dwieście pięćdziesiąt czy coś takiego, ale to nieważne.
No ja przeoszczędziłam, przeoszczędziłam.
Chodzi o to, że liczy się gest, liczy się gest i to jest najważniejsze, więc tego nie oceniajcie. No i chuj, zobaczymy, zobaczymy jak się dobrze znamy, Julia. Ja mam nadzieję, że kurde jedno zgadnę, nie? Pierwsze pytanie proszę przeczytaj.
Znaczy pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz, dobra.
Okej. Rzecz, która y, mu jej się spodoba.
Tutaj wo... Dobra widzowie, witam serdecznie. Jestem w kiblu, bo musiałem się schować przed ochroniarzem. Jest rzecz tego typu, że mam tutaj kamerę, żeby nie było. Chcieliśmy nagrywać z Julką w galerii, ale ochroniarz nas dorwał. No i będziemy robić takie małe przebitki. Może się coś tutaj uda ugrać.
Ja nie wiem, skąd tutaj jest tyle ludzi w poniedziałek, kurde, wieczór, nie? Zaraz jest dwudziesta pierwsza. A galeria jest cała wypełniona ludźmi.
Yy, Dobra widzowie, wleciało opakowanie na AirPodsy Pro dwójki. Już nie będzie mylone. No co prawda nie są pudrowe róże, ale są fioletowe, ale też jest taka jest prawda, że mam wyjebane jajca. Mają się podobać i tyle. I na pewno będzie to przydatne, na pewno. Worek tutaj jest.
Rzecz, która mu jej się spodoba. Okej, dobra, to ja muszę sobie przypomnieć, co to było.
Aha. Dobra. Jeszcze po prostu, nie wiem.
<laughs> Ale... Człowieku, ty... Ja nie wiem, nie. Nagrywać coś z chłopem, kurde.
Dobra, tam nie zaglądam, bo ja już, ja już znam dwie rzeczy, bo jedna była w lodówce.
Nie no, człowieku, ja to chyba zgubiłem, nie? Nie, dobra, mam, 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 mam.
Okej, na trzy, dwa, jeden, czekaj.
Dobra, trzy, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
No. Ja pierdolę, nie no, mocne, mocne.
Co to jest?
E, ale czek, a do, aha, dobra, najpierw ja tu pokazuję.
No daj mi, daj!
Dobra, widzowie, dostałem makaka, bo nie wiem, czy wiecie, ja nagrywam dalej filmy, może nie na głównym kanale, ale na moim kanale gamingowym. Michał wymyślił makaka. No i ja się cieszę, nie? Jest to mała małpka, <laughs> na pewno mi się przyda. Fajne, fajne. Naprawdę bardzo fajne.
Spodoba, tam było spodoba, nie przyda.
No, no, dobra.
Nie wiem dlaczego.
Y, proszę bardzo, to jest na AirPodsy, bo mamy, mamy dwie pary AirPodsów, widzowie.
Co to jest? O!
No i oczywiście jak rozpoznajemy nasze AirPodsy? Obie są białe. Rozpoznajemy je tak, że Julki AirPodsy zawsze są brudne. Mają miód, <laughs> no, no mają, mają miód w uszach, tak, tak.
Co na odwrót? Co on pierdoli? Nie! Nie! Ty jesteś zjebem jakiś.
Mają miód w uszach.
Nie, poznajemy tak, że jego są całe ujebane w miodzie, a moje są czyściutkie.
<laughs> Tak, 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 wiadomo.
No, ale żadny kłamiesz!
Nie, dobra, szczerze.
Już
Szczerze. Ale nie, no myślę, że to ci się spodoba i, i, i to ci się przyda nawet.
Podoba mi się. Podoba mi się, no.
Git?
Tak.
I mniej więcej to jest taki jej kolor pudrowy, no ale mówię do tego typa, pan da pudrowy kolor, a on mówi, że nie ma, to niech pan daje to, się nie będę, się nie będę pierdolił, nie?
Trzyma taki ten. Ja się czuję, jakbym ja prezenty odpakowywała na święta.
Dobrze, dobrze.
Pokażę wam tak o, bo tam.
Ale makak kozak, nie? I pamiętajcie, nie liczy się właśnie cena, tylko ja nawet jakbym dostał skarpetki, bym był zadowolony, nie?
On mi kazał się zmieścić w stówie, więc wiecie, kochani.
Ale no nie, to dobra, nieważne, ale liczy się, liczy się właśnie ta kreatywność, wiesz o co chodzi?
Fajne, fajne. Ja się cieszę, no.
Super, dobra, makak też jest zajebisty, też się cieszę.
Nie no, zobaczyłam tą małpę, to mi się z tobą skojarzyła.
Tak, ze mną, że z tym wiesz.
No co, no makak, no.
Dobra, kolejne pytanie, kolejna rzecz, że tak powiem.
A mi się wydaje, że ty jakieś inne kategorie miałeś, bo to
Może, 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 ale to tutaj nie będzie.
Rzecz w ulubionym kolorze.
Rzecz w ulubionym kolorze, czy ale ubranie? No to właśnie nie mam rzeczy w ulubionym kolorze.
No nie wiem, no. No jak nie masz?
To miało być, to miało być to.
To miało być to.
No ale to nie było właśnie, nie było, wiesz, tutaj yy, pudrowego różu, nie? Ale jest fiolet.
Ale to, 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 to co? To nie masz rzeczy?
No chuj, chujów to, no to.
Aha. No dobra.
<laughs> Dobra, to teraz może ubranie, tak?
No, no nie, ja ci dam twoją rzecz.
Aha, dobra, dobra. No widzowie, co my robimy po swojemu?
Ale to jest...
Robimy po swojemu, nie oceniajcie, tak?
Słuchaj, to jest rzecz dwa w jednym, to jest dla Juliusza. Ale w czarnym kolorze worki na kupy.
Ale co dla Juliusza? Ja pierdolę, ty jesteś niepoważna?
Bo mi się skończyły.
Nie no, ty piara, nie, nie, dobra, ty piarze się skończyły worki na, na główienko naszego psa dla Juliusza i mnie też to na przykład denerwuje, że nasz pies dostaje więcej prezentów niż ja.
No ale czarny, czarny.
No okej, no dobra, no to, dobra, tak, no, tak, no.
Czarny to twój ulubiony kolor? Bo ja nie wiedziałam. Tak? Okej.
To Szczerze to jest tak, jakbym nie dostał prezentu.
Dobrze.
Tak? Czyli ty też nie dostałaś i tyle, bo to jest dla, no to jest dla naszego psa.
Jak nie? No tak, bez kitu.
To jest dla naszego psa, człowiek.
Obydwoje nie mieliśmy i git.
Dobra.
O.
Kolejna rzecz.
Dobrze. Ubranie, które mu jej się spodoba.
<clears throat> Dobra.
Ja miałam z tym trochę problem, powiem wam.
A ja...
Ciężko ci.
Dobra, szczerze, no ja oszukałem trochę, nie? Nie będę gadał.
Witam, witam. Jak wiecie, nie możemy nagrywać w galerii, więc jestem w kiblu i spróbuję nagrać telefonem. Um, w kiblu, w przymierzalni. Jestem w przymierzalni, więc spróbuję nagrać tutaj. Um, wzięłam dla niego, <laughs> słuchajcie, takie spodenki i totalnie jakby nie mam pomysłu, co mu wziąć. I jeszcze mu wzięłam takie spodenki. One mi się podobają, ale one mu na pewno się nie spodobają, więc nie wiem, takie brązowiaki. One mają taki fajny materiał, przewiewny na wakacje. No to są bardziej takie kąpielówy, nie wiem, no on ma podobne, więc zastanawiam się, ale mam jeszcze tam w kategorii zapach na przykład. Ja totalnie, <laughs> totalnie nie mam pomysłu, jaki jest jego ulubiony zapach, kurde. Także nie wiem, on ma mega łatwo, uważam, a ja mam mega problem. Ale no, zastanawiam się nad tym, ale w tych sklepach nic nie ma totalnie, więc nie wiem.
No i co, widzowie, tutaj wleciał taki kombinezonik, to... No, powiem wam tak, mam szczęście, bo ostatnio jak tu byliśmy, no to podobało jej się to, podobało jej się to, więc no mam nadzieję, że kolejny raz tutaj szefito trafi dobrze. I tyle, no tak to wygląda. No nie wiem, nie wiem jaki size dokładnie, najwyżej sobie wymieni i tyle, no. Dobra, idę za to zabulić i, i, i tyle, nie? Pozdro. No tak, tak, wziąłem to, co ci się, co mówiłaś, że ci się podoba, bo byliśmy wcześniej coś tam z rzeczy oglądać i ona akurat powiedziała, zresztą zobaczycie na tych urywkach, bo ja tam wszedłem i sobie coś tam ponagrywałem.
Dla mnie są dobrze.
Więc no dobra, no. Niech będzie, człowieku. Masz. Ja nie wiem, co to jest, to jest jakiś kombinezon. Raczej wy, panowie, wiedzieć nie będziecie, ale...
To co? O kurde! O kurde, kurde.
Ale Julia chciała coś takiego, więc została coś takiego. Tylko nie wiem, jaki rozmiar.
Gdzie to ma przód? No X S albo S.
Tu jest przód. No a ja wziąłem jaki? Medium. Ja to na sobie przymierzałem. To znaczy nie przymierzałem na sobie, tylko tak wiesz, to...
M mi wziąłeś?
No, to było, ale to, ale to, ale to było chyba najmniejsze.
Ty nie wiesz, jaki ja mam rozmiar?
Wiesz?
M będzie na mnie za duże chyba.
No to sobie wymienisz najwyżej.
O.
Fajnie, cieszysz się?
Tak, tylko jak to będzie za duże, to będzie mi trochę przykro.
Nie no, mi się wydaje, że no to sobie wymienisz.
Jak ty na sobie to nie...
No, no tak o, tylko człowieku przy lustrze.
Okej.
Tak na sobie będę się ubierał. Ja nie, ja jestem hetero, człowieku, fully hetero.
Nie, to jest trzydzieści dwa rozmiar.
No to chyba będzie git, to na, no najmniejsze.
To najmniejszy. To, to nie wiem, czy za mały nie będzie.
No, nie wiem, człowieku, tam inne były wyższe.
O, to bardziej trzydzieści cztery.
Dobra, dawaj moje, już nie gadaj.
Dobrze.
Kombinezon, kombinezon widzę.
A, bo ja ci nie dałam.
O! Spodenki. Ej, kurde, bardzo fajnie, bo szczerze, ja się cieszę, nie? Takie też zawsze chciałem mieć spodenki. Mam podobne tylko ze kieszeniami. Ale co prawda ja nie mam w ogóle spodenek, nie?
No masz mało.
Ja nie mam w ogóle spodenek i widzowie, ja nie potrafię sobie kupować spodni. Ja według mnie spodnie się ciężko kupuje, nie? Także ja ogólnie nie lubię chodzić z-, do galerii na zakupy, bo jak wchodzę, to już muszę wiedzieć, co, co kupuję i wychodzę od razu. Nie lubię. A Julia to wiadomo, tam trzeba chodzić, srać, kurde, wiadomo, szczać.
Gadasz w ogóle.
<laughs> No prawdę mówię, no.
Dobra, jołop.
Ale fajnie, dziękuję.
Podobają ci się? Mam punkt?
Podobają mi się, podobają.
Mam punkt? Rzecz o ulubionym zapachu.
Rzecz o ulubionym zapachu, kurde!
Ja nie wiedziałam, nie? Ja nie wiedziałam.
Ja mam nadzieję, że trafiłem. Dobra, widzowie, udało mi się dorwać świeczki o smaku lawendowym i waniliowym, bo chyba, chyba te dwa, chyba te dwa zapachy będą. Tak mi się wydaje, no mam nadzieję, że trafię, jak nie, to będzie lipa, nie? No ale chuj. <laughs> Ty pierwsza teraz.
Wanilia. Świeczka waniliowa, wanilia.
No tak, no jeśli chodzi o zapachy, no to chyba tak waniliowo najbardziej.
Tak? Masz... Większość perfumów ma waniliowych, więc...
No, w sumie tak. No dobra, to, <laughs> no, no powiedzmy, że dobrze, no jeśli chodzi o zapach świeczki, to raczej też bym wybrał wanilię, nie?
Dobrze?
Ja ci, ja ci wziąłem lawendę, zapach świeczki i wanilię ten zapach świeczki ci wziąłem.
Ale nie świeczki, tak ogólnie. Nie no, wanilię, ale to, to oszukane jest dwa.
Tak? No dobra, ale to wiesz, no człowieku, a co?
Czy lawendę też lubię, zapach lawendy, ale jednak wanilia wygrywa, nie?
Tamta le-, lepiej pachnie, nie?
No. Ale to, nie no, obie ładne.
Twoja, no ale twoja pachnie tak, to jest wanilia z czymś. No pa, a zobacz jak tamta pachnie.
No.
No i lawendę ci wziąłem, nie?
No lawendę też lubię, no.
Bo na początku jak się, no nie, w sumie nie jak się poznawaliśmy, tylko przy, przywiozłaś jakąś lawendę wtedy do domu, pamiętasz?
No.
No, no to tak pomyślałem sobie.
A, mieliśmy takie fajne do tych, do poduszek, do psikania.
No, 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 no.
To było zajebiste. Ulubiona przekąska słona.
Ulubiona przekąska słona. Dobra.
Dawaj na trzy,
No i co? Do słonej przekąski powiem tak, no. No najprawdopodobniej są to Doritosy z sosem serowym, tak mi się wydaje, bo to zazwyczaj jadała, jak się poznawaliśmy i w sumie zazwyczaj to jadała. Więc tu są, tu są Doritosy serowe, wiadomo. Nacho ser, bardzo dobre. Polecam też również. No i myślę, że chyba to będzie dobre. Czekaj, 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 bo ja...
dwa, jeden. Ty dałeś tą torbę gdzieś na dół, schodzisz, kurde.
No dobra, człowieku.
Up, up.
<clears throat> Ulubiona przekąska słona, no ja mi się wydaje, że to będzie to. Tak? Sobie też bym kupił to. Ja pomyślałem tak, że Myślałem nad tymi chipsami na pewno, ale mówię sobie nie, no Doritosy zawsze były jedzone, jak się poznawaliśmy, z, so z sosem serowym.
No były, ale dawno ich nie jadłam, ale, ale bym ci przyznała punkt, no.
No nie jadłaś ich dawno. A, ale to jest takie, wiesz, takie... No.
Że ja czasem do nich wracam, a to?
No.
Dobrze?
No dobrze, dobrze.
Wiejskie ziemniaczki, ale też na drugim miejscu bym dała chyba właśnie te u mnie, nie?
No. Tak? No tak.
Albo, no tak na zmianę.
Ale to właśnie, a, ale to niedawno zaczęliśmy jeść, nie? I tak je rzadko jem, bo my z, staramy się jeść zdrowe jedzenie.
No. Fit.
I, no i to, no zresztą zobaczcie, jak my wyglądamy.
No nie, dzisiaj sobie pojemy.
No dzisiaj nie, no dzisiaj to sobie na pewno pojemy.
<laughs> Dzisiaj sobie...
Kolejna rzecz.
Yy, słodycz.
Słodycz. Kurde, nie wiem, czy trafiłem, ale wziąłem ci to.
Mm, właśnie jak ja się zastanawiałam, jaki ja mam ulubiony słodycz, to ja miałam problem.
Ja wziąłem jej te tutaj ciasteczka z Milki.
Lubię bardzo, bardzo, no.
Ona lubi. Mi się osobiście średnio smakują, nie? Bo ja lubię te ciasteczka, ja myślałem, że to są takie ciasteczka, nie wiem, czy w Subwayu jedliście, że są twarde na zewnątrz, a w środku są takie miękkie, ale to nie chodzi o to, bo te są twarde wszędzie, a w środku jest taki krem. A chodzi mi o to, że to ciasto jest takie miękkie w środku tam.
Ty znasz mnie chyba lepiej niż ja sama siebie, bo ja zapomniałam, że takie ciastka istnieją, ale faktycznie chyba dałabym to na mój ulubiony słodycz albo lody Oreo, te takie w tym.
No. No. A ostatnio jakie jadłaś też Oreo?
Te, no.
Aha, no i widzisz, no.
Tak. Znaczy dawno w sumie jadłam.
Czyli mam punkt, czy nie?
Masz, a ja?
Dobra.
Znaczy ja bym ci wzięła myszy, ale nie było.
Mleczoduszki. No mleczo, mlekoduszki, no ja już też staram się nie jeść żelek.
Mleko dusz. Nawet dzisiaj jadłeś żel.
No dobra, jadłem żelki, ale, ale staram się nie jeść słodkiego, nie? Staram się nie jeść słodkiego. Ale kurde, zawsze mam taką chęć do żelek i tak, to są pierwsze żelki, jak za-, właśnie mieszkaliśmy razem, to ja często jadłem, więc nie dziwię się, że je kupiłaś.
Mleko duszki.
Mleko duszki dla cieciaszka.
No ale nie, ja bym powiedziała tak, ty lubisz żelki, które mają biały spodek, często jesz.
No. No, po-, powiedzmy, no.
Ale jeśli lubisz te piłki, myszy, u niego żelki zależy od humoru, ale żelki.
Zależy jak leży, no. No.
Mam punkt?
No masz, masz.
Dobra. <laughs> E, ulubione picie słodkie.
Dawaj. Dobra. <laughs> Ja ci wziąłem to, człowieku. Tam, no wiem, ale tam nic innego nie było.
Nie.
A wiesz, co jest najlepsze? Że to jest to bez cukru.
To nie.
A czy to ulubione picie słodkie? No często je piję, ale czy to jest moje ulubione picie słodkie?
Albo cola.
No to kola może, no nie wiem, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, no ale zaliczę ci, niech będzie, no.
Ja tobie nie, zdecydowanie. Ja to kilka razy sobie wzięłam, ale to...
No niech będzie. A jakie jest twoje ulubione picie?
E, Arizona chyba.
Aha, no tak, Arizona z miodem. Ale tam nie było. Tam nie było i nawet i tak bym o tym nie pomyślał.
No albo cola, ale ta z makiem.
I tak bym o tym nie pomyślał, nie?
Dobra, warzywo.
Dobra, warzywo, no.
Ja wzięłam z lodówki, bo nie było w Kauflandzie.
To jest moje... Mm, ja wiem, czy to jest moje ulubione...
No bo nie wiem, mi się wydaje, że ty nie wiesz, jakie ty masz.
Mi się wydaje, że ja ci wziąłem małego ziemniaczka, człowieku.
To jest cukinia jak coś. Ha!
Ja ci wziąłem takiego w ogóle idę, <laughs> aż mi mówię sobie, że kurde, takiego ziemniaka będzie mi pani kasowała małego. Wiesz, o co chodzi? No ale co, mi się wydaje, że chyba też ziemniak jest moim ulubionym warzywem, powiem ci szczerze.
Tak?
No, teraz jak mam tą dietę, to w ogóle nie wszystkie praktycznie warzywa. Kiedyś jadłem co? Nie jadłem pomidora, nie jadłem ziemniaka. Nie, jadłem ziemniaka.
No ale właśnie ty wszystkie lubisz warzywa, tak.
Ale teraz wszystkie, teraz jakoś wszystko lubię.
No.
Ej, zostaw to. No, ee, co, ale trafiłem?
Czyli nie cukinia?
No cukinia raczej nie.
No ty, ty wiadomo, że trafiłeś.
Cuk- no trafiłem, mały ziemniaczek.
No ale cukinii jesz najczęściej.
No tak, bo mam w diecie najczęściej, nie?
Ale też ci myślałam, że wziąć ziemniaki. No ale dobra, dobra.
No chyba ziemniaczek, no chyba ziemniaczek. No i ostatnie, tak?
Niech będzie. Tak, y, owoc. Ulubiony owoc.
O, czekaj. Ulubiony, no wiadomo, to Julia trafiła.
<laughs> To jest wiadomo.
Ja lubię też dużo owoców, ale to jest wiadomo.
Banan.
Yy, Makumba musi sobie banana opierdolić często, a ja... Ja ci chciałem kupić banana w ogóle na początku, ale potem doszło coś do tej małej główki, tam się lampka zapaliła, że przecież ona cały czas gada o tych malinach, nie? Ja jeszcze truskawki bardzo lubię, a najlepiej jak jest...
Ale mam ochotę, ochotę na te malinki, nie?
Proszę, najlepiej jak jest miks truskawek i... i bananów, nie? Taki shake, nie? To, to jest...
Shake.
Bueno.
Nie no, maliny dobrze, dobrze, kocham.
E, no i co? Jeszcze może parę pytań, tak?
Tak, mam jeszcze pytanko. <laughs>
Dobra, jeszcze mam pytanka.
Ale to wytnie.
Dobra, trzy pytania. Dawaj pierwsza.
To będzie, to będzie ciężki kaliber.
No. No dawaj, dawaj.
<laughs> Jak się nazywają wszystkie moje zwierzęta w domu?
Ja pierdzie, ty jesteś mocna. Ty piara masz dziesięć zwierząt, ja mam kurde wiedzieć, nie wiem. Dobra, na pewno jest tak. Sza, szary, szary jest, szary, tak.
Szaruś.
Szaruś. Prada.
No.
Laki.
No.
Benek.
No.
Timon.
I jeszcze.
No to ja nie wiem człowieku.
Czekaj. Jeszcze jeden. Ten czarny.
Ten nowy?
Nie, nie nowy.
Zgredek.
Nie!
No to jaki czarny? To nie Szarek, Benek, Timon.
Kot! Cztery koty są.
To nie wiem.
Nie wiesz, jak się ten czar...
Czaruś, Czaruś.
Nie!
Nie wiem.
Mm.
No to co, jak?
Alfik!
A no tak, Alfik, no. Pięć kotów, dziesięć krów, widzowie, osiemnaście świń i ja mam wiedzieć.
Nie mam krów.
Ma, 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 ma.
Ty pierdolisz, ale jeszcze, jeszcze dwa.
Tak jak ciasto. Jeszcze dwa?
No i...
A Juliusz
Znaczy to w drugim domu, czyli tutaj.
i, i Przemek.
<laughs> To jeszcze to, ale nie wiem, czy to się zaliczy.
No dobra. Przemek to jest mój syn Jerzy.
Ale no źle, nie pamiętałeś Alfika.
No ale tylko jednego, nie? To i tak jest dobrze, jak na tyle zwierzaków.
No dobra, masz zero przecinek siedem pięć punktu.
Dobra. Jak tego nie wiesz, jełopie, to naprawdę, to... You going out, you going out.
Ja się stresuję.
Moja ulubiona gra.
No człowieku, musisz to wiedzieć. Musisz to kurwa wiedzieć, nie?
A taka na kompa.
Ta, no.
W sumie to ja powiem.
Co?
Znaczy tak to bym powiedziała Brawl Stars. <laughs>
Nie, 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 człowieku. I to nie, ja ci od razu mówię, że to nie jest C S G O, nie? No, no musisz wiedzieć, no człowieku, musisz to wiedzieć.
A. LOL?
Nie, kurwa, no nie.
A, ja wiem, ja wiem, ja wiem, cofam, cofam, G T A.
No. Tak, G T A, dobrze, kurwa, człowieku, żeby tego...
Ale ty, ale on nigdy przy mnie nie grał w G T A. On w ogóle nigdy nie grał kurde w G T A od kilku lat, no.
No tak, no nie grałem, ale ci mówiłem, ale ci mówiłem, nieważne. Dobra, yy...
Ja teraz, tak?
Dobra, no teraz ty.
Ale mam punkta, powiedziałam jakąś złą.
No dobra, już tam można ci podliczyć, można ci podliczyć.
Pół, pół, pół. Pół.
Kobieto, dawaj.
Ulubiony wykonawca. To, to będzie wiedział, no.
Myślę, że The Weeknd.
No, no.
The Weeknd? Dobra, dobra.
Łatwo ci dam. Pierwszy miałeś trudny.
Yy, dobra, ulubiony sport też łatwe.
Piłka nożna.
No. No bo, no w sumie tak, no. To było easy, nie? To easy peasy lemon squeezy.
To teraz potrawa ulubiona.
Tak.
Pańci. To jest, według mnie to jest mega łatwe. Każdy, kto mnie poznał, powinien to wiedzieć.
Frytki.
Yes!
No frytki, no ale to nie jest potrawa, nie? Ale kurde, bo mnie denerwuje to, jak Julia mówi, o zamówmy McDonalda i, i ona mówi, że ona chce tylko frytki z sosem śmietanowym, nie?
Jest, jest. Dwa sosy jeszcze sriracha ma.
No, mnie to irytu-, mnie to irytuje, jak można zamawiać tylko frytki, no ale dobra, już omińmy to, omińmy to.
Pamiętajcie, frytki i dwa sosy. I to jest najlepsze.
No. E, dobra. No to
Tu jest tyle pyszności, ja dzisiaj po prostu.
kraj, do którego chciałbym naj-, pojechać najbardziej. Mówiłem to wiele razy, wiadomo. <clears throat> Co bym tam robił, też mówiłem. <laughs> To jest głupota, ale powinnaś to wiedzieć. <clears throat> No nie, no ale to, to też mam takie pytanie.
Monako?
A dobra, już, już nieważne jest tam to pytanie, bo to Monako to jest kraj, w którym chciałbym na pewno zamieszkać kiedyś tam.
Mieszkać, okej. A pojechać? To nie jest chyba ten, co mój, czyli Tajlandia.
No nie, Tajlandia też, ale numer jeden to jest taki, po, powiem ci, że Ameryka Południowa, wiesz o co chodzi.
Nie, czekaj, czekaj.
<laughs>
Jakaś... <laughs> Nie wiem. Ja ogólnie bym dała ci, że ten, że no Stany po prostu, ale...
No nie, no dobra, Meksyku, Meksyk, Meksyk.
Max, ty mi nigdy tego nie mówiłeś!
Mówiłem ci, człowieku, mówiłem ci, dobra.
Nigdy! Nigdy!
Dobra, nieważne, mówiłem ci.
Meksyk?
Meksyk, no Mek-, do Meksyku, do Meksyku chciałem pojechać.
Co, byś kapelusz nosił i się... Tak to
Dobra, dobra, powiem tak, ja oczywiście wygrałem, ja oczywiście wygrałem.
Bajo jajo. Ja wygrałam.
Ja wygrałem, ja wygrałem.
Ja wygrałam.
Dobra, widzowie podliczą, widzowie podliczą.
Nie wiem, kto wygrał, ale montażysta podliczy.
E, no, montażysta podliczy. Mam nadzieję, widzowie, że się podobało.
Pozdrawiam.
Jeśli oczywiście chcecie więcej takich produkcji, zostawcie produkcji, to są filmowe produkcje.
Produkcji, ja pier...
Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, zostawcie komentarz miły i napiszcie w komentarzu, co chcieli jeszcze byście obejrzeć.
Uuu.
I mam nadzieję, że się podobało. Tak?
Tak.
Trzymajcie się. Na razie.
Bajo, bajo.
Pa, pa, Eluwina.